Cześć, witam Was w kolejnym zestawieniu ciekawych gadżetów z Aliexpress. Dzisiaj skupimy się na tanich perełkach. Linki do wszystkich z nich znajdziecie w opisie filmu, a do tego odcinka będzie nam potrzebny jeszcze kupon Bartek Bojar, który obniży cenę Waszego zamówienia o cztery dolary przy zakupach powyżej pięciu dolarów. Szczegóły odnośnie kuponów znajdziecie pod filmem, ale tymczasem zaczynajmy! J J R C jest producentem tanich dronów. Ten model dzięki swoim rozmiarom i składanym ramionom spokojnie zmieści się w kieszeni. Co jest jeszcze fajne, to to, że wyposażono go w moduł Wi-Fi, dzięki czemu możemy sterować nim z aplikacji na telefonie. Kolejną pozytywną cechą, którą ciężko spotkać w tej cenie, jest kamerka siedemset dwadzieścia p, którą możemy nagrywać filmy oraz mieć podgląd na żywo podczas lotu. Z racji ceny na pewno domyślaliście się, że to nie jest profesjonalny dron filmowy, a raczej przyjemna zabawka. Chętnie osobiście sprawdzę, jak ten dron będzie się sprawował. Jeżeli chce ktoś sprawdzić, czy coś takiego jak smart opaska jest mu w ogóle potrzebna, a nie chce nadwyrężać swoich finansów, to jest na to sposób. Alternatywą, którą z moim kodem możecie kupić za niecałe cztery złote. Jest to MBand cztery, opaska sporo tańsza od tej Xiaomi. Funkcje są bardzo podobne. Tak samo mamy pomiar tętna, monitor snu, śledzenie naszej aktywności fizycznej czy powiadomienia z telefonu. W takiej cenie warto ją kupić i przetestować na własnej skórze. Szczególnie, że opaska ma sporo pozytywnych opinii. Oczywiście nie będzie tak dobra jak opaska od Xiaomi, ale pamiętajmy, że z kuponem możemy ją kupić za zaledwie cztery złote. Przydatny gadżet łazienkowy. Kiedy nie masz co zrobić ze szczoteczkami do zębów, a pasty nie chce ci się wyciskać, to możesz zaopatrzyć się w taki wielofunkcyjny organizer. Wystarczy zamontować go na ścianie za pomocą mocnej taśmy dwustronnej. Szczoteczki montujemy od dołu zagłówki. Odkręcamy pastę i umieszczamy ją w górnym uchwycie. Wkładając szczoteczkę w otwór, tym samym wciskamy przycisk, który wyciśnie pastę wprost na szczoteczkę. Takie rozwiązanie oszczędzi nam trochę czasu, ale przede wszystkim wszystko jest w jednym miejscu, ładne i uporządkowane i do tego nie zajmuje miejsca na umywalce. Coraz popularniejsze stają się pancerne wersje telefonów, ale nie wiem, czy wiecie, że wystarczy dokupić dobre etui i możecie mieć telefon taki, jaki chcecie. Na aukcji dostępne są pod każdy model iPhone'a, ale na Ali spokojnie znajdziecie takie do innych marek. I nie martwimy się wtedy, że musimy mieć ultra wytrzymały, ale zacinający się telefon, ale możemy wybrać najwyższy model i dokupić takie etui. Dzięki temu mamy wszystko w jednym. Jeżeli musimy uważać na nasz telefon, wkładamy go w to etui, ale później w każdej chwili możemy go wyjąć i cieszyć się pięknym, smukłym wyglądem. Myślę, że takie rozwiązanie szczególnie przypadnie do gustu budowlańcom, gdzie mają duże ryzyko uszkodzenia sprzętu.
Jak dla mnie i pewnie dla wielu innych, to w samochodzie musi znajdować się uchwyt na telefon. Jeżeli masz telefon obsługujący ładowanie bezprzewodowe, to ten uchwyt będzie idealny dla Ciebie. Montujemy go na kratkę i podłączamy przewód. Jeżeli chcemy umieścić telefon w uchwycie, przykładamy go, a czujnik zbliżeniowy otworzy jego ramiona. Po umieszczeniu telefonu ramiona zaciskają się, solidnie go trzymając, a do tego nasz uchwyt będzie bezprzewodowo ładował baterię w Twoim telefonie. Podstawowe urządzenia Smart Home wcale nie muszą być drogie. A ile to razy zastanawiałeś się wychodząc z domu, czy na pewno odłączyłeś żelazko i czy nie spali Ci się cały dom? Z takim smart gniazdkiem macie podgląd w aplikacji, które urządzenia działają i pobierają prąd. Zdalnie możecie włączyć i wyłączyć prąd w gniazdku. Bez problemu można ustawić, aby boiler z ciepłą wodą włączył się godzinę przed naszym przyjściem z pracy. Możliwości jest naprawdę wiele. Kolejny produkt w tej tematyce, czyli smart włącznik. Ile to razy położyłeś się do łóżka, ale trzeba było jeszcze wstać i zgasić światło. Nie musisz już rzucać klapkiem we włącznik. Dzięki temu urządzeniu możesz sterować światłem przez Wi-Fi, ale też dotykowo. Nie mamy tutaj fizycznych przycisków, tylko dotykowy minimalistyczny panel. Rozpocznij budowę systemu Smart Home z tymi dwoma tanimi gadżetami. Szczególnie zimą spotykamy się z tym, że powietrze w naszych pomieszczeniach jest suche. Z pomocą przychodzi nawilżacz powietrza. Dodatkowo możemy dodać do niego olejki zapachowe i ładny aromat będzie roznosił się po całym pomieszczeniu. Urządzenie działa na akumulator, dzięki czemu możemy mieć go nie tylko w domu, ale także i w samochodzie. Mały rozmiar oraz kolorowe oświetlenie powoduje, że jest to również bardzo ładna ozdoba. Może również służyć jako lampka nocna. Super Extra Powerbank, ale tak naprawdę to powerbank jak każdy inny. Nie ma nic w nim spektakularnego, ale pokazuję go wam po to, bo jest szalenie popularny, a z kuponem można go kupić już za pięć dolarów i dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Na wielu aukcjach posiada ogrom pozytywnych opinii. Jego pojemność to dziesięć tysięcy miliamperogodzin i na którejś z aukcji widziałem w feedbackach, że ktoś rozebrał go i pokazał ogniwa, także jest to pojemność realna. Aparaty w telefonach już robią naprawdę nieziemskie zdjęcia, ale za niewielką kwotę możemy je jeszcze dodatkowo ulepszyć. Dzięki temu zestawowi obiektywów możemy dodać kilka ciekawych efektów swoim fotografiom. W paczce jest obiektyw rybie oko, do zdjęć szerokokątnych makro, soczewka teleskopowa oraz filtr poprawiający kolory zdjęć. Jak widzicie, jest tego sporo, a na pewno dzięki takim obiektywom będziecie mogli się wyróżnić. Obiektywy montujemy uniwersalnym klipsem, także będą pasowały do każdego smartfona. Na pewno mieliście taką sytuację, że na drugi dzień po zakrapianej imprezie zastanawialiście się, czy możecie już wsiąść za kółko. Z pomocą może przyjść taki mały alkomat, jest on naprawdę tani. Ale czy w ogóle się do czegoś nadaje? Widziałem, że na Allegro sprzedają go jako profesjonalny alkomat i kosztował sto złotych. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście, abym przetestował ten sprzęt i porównał z innymi porządnymi alkomatami.
Jeśli macie dzieci, to pewnie spotkaliście się z lalkami LOL Surprise. W polskich sklepach są one bardzo drogie, a tak naprawdę to kawałek małej laleczki. Udało mi się znaleźć specjalnie dla Was takie same lalki na Aliexpress. Na aukcji do wyboru jest wiele różnych wariantów. Z tego co widzę, cieszą się one sporą popularnością, tylko mnie zastanawia jedna rzecz. Niby na aukcji sprzedawca napisał, że są one oryginalne, ale ja mam pewne wątpliwości. Co prawda nie znam się na lalkach, więc to musicie ocenić już sami. Kubek termiczny w kształcie obiektywu to pozycja obowiązkowa każdego fotografa. Jest naprawdę szczegółowy. Na bokach mamy pierścienie do zmiany ogniskowej, a pokrywa imituje szklaną soczewkę. Produkt ładny, ciekawy, użyteczny i niedrogi, szczególnie z kuponem Bartek Bojar. Jeżeli znasz kogoś, kto interesuje się fotografią, to na pewno będzie to dobry pomysł na prezent. Dodaj więcej kolorów do swojego życia. Jest to słuchawka prysznicowa z wbudowanymi kolorowymi diodami L E D. Zasilane są przez przepływ wody, także nie potrzebujemy żadnych baterii. W opisie filmu wrzucam też link do modelu, gdzie kolor podświetlenia dostosowuje się do temperatury wody. Kiedy puścimy zimną wodę, kolor będzie niebieski, letnia zielony, a na czerwono zapali się, kiedy woda stanie się gorąca. Widzieliście kiedyś świecące poduszki? Są bardzo urocze. Taka poduszka ma w środku umieszczone lampki L E D i po naciśnięciu cała zaczyna świecić, dając przy tym oszałamiający efekt. W środku mamy też miejsce na baterię. Dzieci często są nauczone spać przy zapalonym świetle, a ta poduszka może zastąpić lampkę nocną. Ale coś mi się wydaje, że spodoba się nie tylko dzieciom. Koty często przy wychodzeniu z kuwety rozsypują żwirek wszędzie dookoła. Jest to bardzo wkurzające, ale Chińczycy mają na to sposób, czyli specjalną matę. Jest ona stworzona z dwóch warstw. Pierwsza warstwa to takie jakby sito, przez które przelatują drobinki, a druga to podstawa. Żwirek spada na matę i już w niej zostaje. Jeśli chcemy ją oczyścić, to wystarczy odczepić górną część, a żwirek po prostu wyrzucić do kosza. Plecaki Xiaomi mają pojemność dziesięć litrów, czyli nie są zbyt duże, ale za to pomieszczą sobie w iPada czy mały dwunastocalowy laptop. Możemy w nim również zmieścić aparat oraz inne gadżety. Ma jedną dużą kieszeń oraz trzy mniejsze, a jako że jest to Xiaomi, to może szczycić się bardzo dobrą jakością wykonania. Dostępny jest w wielu wersjach kolorystycznych i jakby ktoś pytał, to nie, tym razem nie można go połączyć z aplikacją i nie pokazuje statystyk. A ten gadżet od Xiaomi to wzmacniacz sygnału Wi-Fi. Może macie miejsca w domu, w którym wasz router po prostu traci zasięg i nie ma tam internetu. To małe urządzenie wystarczy wpiąć w laptop czy po prostu do ładowarki U S B. Działa to na zasadzie repeatera, czyli tworzy nową sieć Wi-Fi. Konfiguracja jest bajecznie prosta, a wszystko robimy z poziomu aplikacji w telefonie. Nie trzeba bawić się w łączenie routerów czy kupowanie drogich urządzeń. Ten sprzęt bez problemu zwiększy zasięg o około dziesięć do dwudziestu metrów. A pamiętajmy, że przy kiepskim zasięgu sieci Wi-Fi spada też jej prędkość. Także jeśli korzystacie z internetu daleko od routera, to to urządzenie może przyspieszyć waszą prędkość pobierania.
Buteleczka ze spryskiwaczem, czyli prosty gadżet kuchenny. Nalewamy do niej olej, ocet, a może sok z cytryny i zamiast polewać możemy popsikać sprayem naszą potrawę. Pomaga to rozpylić wybraną ciecz na całą potrawę równomierną warstwą. Inny przykład to rozprowadzanie oleju na patelnię. Takie rozwiązanie pomaga ograniczyć tłuszcz podczas smażenia. W butelce zmieści się sto mililitrów płynu. I to już wszystkie gadżety, jakie na dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że Wam się podobały, a jeśli tak, to będę bardzo wdzięczny, jeśli zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję. Zapraszam Was jeszcze na naszą grupę na Facebooku, gdzie codziennie pojawiają się ciekawe oferty z Aliexpress. Link do niej znajdziecie w opisie filmu. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć!